Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa w ogrodzie i zapraszam do filmiku z pomidorków. Mamy już tak bardzo późną porę, bo mam dopiero już koniec maja pomału, a u mnie pomidorki w doniczkach. Na razie nie posadzone, już dość wielki wyrosły, więc trzeba by było je sadzić jak najszybciej. Tunele, jak widzicie, gotowe. W ostatnich filmikach żeście widzieli, albo będziecie widzieć, jak robiłem tunele, więc troszkę mi to czasu zajęło. Dziś zajmiemy się tymi pomidorkami. Mam chyba w sumie jeden rodzaj będę sadził, bo sadzę tylko nie dwa. Maskotkę, karłowy, czerwone, malutkie, okrągłe. No nie malutkie, takie średniej wielkości można powiedzieć, i olepolkę podobnej wielkości, tylko żółte, karłowe, dwie odmiany, bo z wysokich zrezygnowałem. Ja po prostu nie mam czasu, żeby obcinać te pomidorki co tydzień, nawet co drugi dzień chodzić i obcinać gałązki, bo to trzeba tak w tych wysokich robić. Ja po prostu na to nie mam czasu. Bardzo lubię te malutkie, u mnie dziecko też lubi te malutkie, żona, wszyscy te malutkie pomidorki lubią, więc przerzuciłem się na te malutkie pomidorki. Kiedyś ja tylko miałem i tylko jeszcze taką odmianę kmicic, kmicic kiedyś miałem, też bardzo fajne, ale nie umiałem jej teraz w tym roku dostać u hodowców, których byłem, nie mieli tej odmiany, więc nie, nie dostałem jej. Więc tylko ta maskotka i Ola Polka będziemy sadzić. Na początek co? Zajmiemy się ziemią, bo mm, mam plan posadzić pomidory w tunelu, tak jak tu widzicie, w tunelu jesteśmy, ale we wiadrach. We wiadrach, nie wiem ile mam tych wiader, chyba na wszystkie mi nie starczy, więc tyle ile będę miał, sadzę we wiadrach. Resztę posadzę do gruntu normalnie w tunelu. Ziemię mam kiepską w tunelu, więc mm, zobaczcie sobie, tu jak widzicie, czysta glina, można lepić kuleczki z tego. Taka jest u mnie ziemia w tunelu. Jak ktoś mówi, że ktoś ma fajną, czarną, ktoś ma ziemię, którą widzę szpadlem kopie i się mu rozsypuje, to ma ziemię ekstra w porównaniu z tym, co ja tu mam. Normalnie sobie kuleczkę ulepicie, taką mam glinę w tunelu, takim czymś. I jako tako te pomidory mi tu rosną w tym. Wszystko, papryki, pomidory, wszystko rośnie w tym. Daję sobie radę. No nie są takie jakieś wybujałe krzoki duże, nie ma tego tam y, takimi y, kilogramami nie zbieram, ale zawsze jest coś do pozbierania. Y, to tak, zaczniemy od przygotowania ziemi. Y, przywiozłem y, sobie tu kompostu, mamy torf i mamy uniwersalną. Będę to mieszał. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda.
No to zobaczcie, tu mamy taczkę, taką dwukółkę, chyba stolitrową, wywalonego kompostu. Wygląda to troszkę jak obornik, bo nie jest tak do końca przekompostowany, ale jest to kompost, nie żaden obornik, żeby nie było. W sumie tak, tak się skompostowało, że wygląda to jak obornik. Wiecie, może wam lepszy teraz obraz złapię troszkę. O, takie coś. To jest ten nasz kompost. Do tego wiaderko większe, nie wiem ile to ma litrów, dwadzieścia pięć kilogramów pokazuje, a ile litrów, nie wiem, to będzie miało może dwadzieścia pięć, dwadzieścia litrów. Ładuję do tego torfu odkwaszonego, żeby było to lekciejsze, żeby to nie było takie zbite. I osiemdziesięciolitrowy wór ziemi uniwersalnej też ładujemy na to. Mieszamy to wszystko i będziemy sadzić do takiej mieszanki. Jeszcze do tego przy sadzeniu damy nawóz. Myślę, że taki długo działający, naturalny damy pod warzywa. Sypniemy tam do tego, ale będę cały czas pomidorki zasilał gnojówką i innymi tam naturalnymi substancjami. Dobra, biorę się za robienie tego, bo czas nas goni. Chcę Wam tak mniej więcej w skrócie pokazać, jak wyglądało tutaj u mnie to mieszanie. No to mamy ten kompost wywalony, całą taczkę, dużą taczkę. Jak będzie mniejsza taczka, będzie mniejsza. Mniej tej ziemi jest potrzebne na bardzo dużo pomidorków, więc taka duża taczka i tak obstawiam, że może tego braknąć. No i do tego sypiemy ten torf odkwaszony. Tak, ładujemy torf. Wymieszamy sobie ładnie to z tym torfem. I jeżeli to będzie już przemieszane z tym torfem, no to dajemy na to później ziemię uniwersalną i też mieszamy, żeby to takiego czarnego kolorku nabrało. Ziemia też fajnie przepuszczalna, więc będziemy to wszystko mieszać razem. No i myślę, nie ma co przesadzać. Mamy tutaj zrobione. Ten kompost z tą ziemią troszkę jest wymieszany, więc myślę, że to będzie dobre. Teraz wiaderka. Musimy zajść po wiadereczka, bo nie mam tutaj wiadereczek. Wiadereczka mam tutaj troszkę wyżej, więc przejdziemy się tutaj po wiadereczka. Tutaj są wiadereczka. O, mam ich tu troszkę, więc pozbieramy. O, nie wiem ile ich tu jest, ale, ale trochę ich mam, więc idziemy do tego tunelu z tymi naszymi wiadereczkami. O, i mniej więcej Tu Wam pokażę. O, dziesięciolitrowe. dziesięciolitrowe wiadereczka mam, więc do dziesięciolitrowych wiadereczków będziemy to pakować. No jakbym samą ziemię dawał to osiemdziesiąt litrów, no to dziesięć wiadereczek, no to trochę tego bym potrzebował, więc ładuję to do takich wiaderek i później pomidorki, nawóz i na koniec sobie to podlejemy. Zastanawiam się, czy dziury robić. Chyba nie będę robił dziur w ogóle, tylko zrobię sobie dziurę takim patykiem i będę widział, czy jest woda w środku, czy nie ma wody. Będę patyk wsadzał i będzie widzieć, czy jest mokro, czy jest sucho. Myślę, że to będzie najlepszym sposobem, a nie robić dziur, bo jak zrobię dziury, wiadomo, woda będzie uchodzić cały czas, a ja chcę, żeby ta woda pomidorek trzymał cały czas. Więc zobaczymy. Na razie nie będę robił dziur, w razie czego one będą tylko letko gdzieś tak przy, przysypane, żeby się nie przewróciły. Zawsze będzie można przenieść, podnieść i zrobić dziurę. Więc dobra, biorę się za nasypanie tego. Co Wam będę pokazywał, jak sypię, niepotrzebne. Jak będę miał gotowe, to Wam pokażę, jak to wygląda nasypane, gotowe. No i tak, wiadereczka mamy napełnione. Tutaj mały pomagier napełnia nam wiadereczka, pomaga mi napełnić. Napełnij, Dawidku, wiadereczka. O, napełnia nam wiadereczka. A tutaj mamy nasze sadzonki pomidorka. Zobaczcie, jakie mamy ładne pomidorki. To nie chce nam wejść, bo teraz niosłem i się trochę splątały. No, nie wyjdzie nam tak. Dobra, chodź. Patrzcie, jakie mamy ładne sadzoneczki pomidorka. Już duże, fajne. Tu mamy naszą maskotkę. E, tutaj z tyłu mamy z tymi grubszymi liśćmi Ole Polkę. I tu chyba jeszcze dwie maskotki są. Też ładne, fajne, już się kwiatuszki zawiązują, więc e, sadzonki eleganckie. No to bierzemy się tutaj do sadzenia tych wszystkich wiadereczków i żeby to posadzić wszystko ładnie. No i tak, co do pomidorków. Hmm. Mamy taką sadzonkę. Ja ją będę zakopywał troszkę głębiej niż jest donica. Na pewno będzie troszkę głębiej zakopana, ale to, co widzicie tutaj, to, to, no i tutaj te listki jeszcze od dołu. No i można by powiedzieć, że to by już można było zostawić. Zastanawiam się, to chyba zostawimy. I to się nam będzie fajnie, będzie nam rozkrzewiać ten krzak od dołu. Ale wszystkie te listki takie do pierwszego rozgałęzienia, jakiego wyrastuje, ja sobie urwię. Bo chcę, żeby on się już w tym miejscu rozkorzeniał i to było na samej ziemi, tak? To zakopię go tak i to będzie się od ziemi ładnie rozgałęziać. Myślę, że tu jak się korzonki zrobią, to on będzie więcej wody, więcej substancji odżywczych ciągnął i powinien lepiej rosnąć. Więc ja sobie tak robię. Zawsze sadziłem normalnie z doniczką albo troszkę głębiej, ale po posadzeniu nie obrywałem nic. Teraz mam zamiar to oberwać, dolne liście i posadzić, więc sadzimy. Pomidorka każdy może posadzić, nawet najmłodsi. No, posadź pomidorka, Dawidku.
Cyk. No sprostuj, bo się przewrócił. O, pomidorek posadzony. Każdy może pomidorka posadzić. Teraz ziemią przysypać. I pomidorek rośnie. Zrób brawo, Dawidku. No, sypnij. Tak, taką ziemią przysypujesz. No, tak się sadzi pomidory, jakby ktoś nie wiedział. Tak jest. Takie duże bryły. O, i rośnie. No to mamy posadzone nasze pomidorki. Tak się to prezentuje. Całkiem ładnie. Jeszcze nie poustawiane, tylko rzucone tak jak mają, jak się sadziło. Teraz do każdego dodamy sobie nawozu. Wiadomo, jakiś kijek ja sobie tutaj wstawię bambusowy, żeby się coś sprostowało. Tutaj nawozu. O, nawóz naturalny do warzyw. Do warzyw i rozsad, coś takiego, w pełni naturalny. Skład gdzieś tutaj zaraz szczelimy sobie skład, tylko czekajcie, na tego znajdę, obrócę. Się mi zaraz wysuje, czekajcie. Łatwiej mi będzie obracać samym pudełeczkiem niż całym tym z tym nawozem. Próbujemy wyciągnąć ten nawóz, czekajcie. Zaraz sobie to wyciągniemy. Ale siedzi w pudełku, nie chce wyleźć. Tak to wygląda. Taki fajny granulacik. Elegancko. Dobra, dajemy go tu na razie, aż się nam nie sypnie. Składzik mamy tu. sześć, pięć, dziesięć plus cztery. czterdzieści pięć procent no, praktycznie naturalnego. Mączka kostna mięsa, łupiny, kakao, jakieś substancje organiczne. Dobra, coś takiego. Dobra, bo się nam ostrość zgiździła. Mm, tutaj mamy cały skład, wszystko. No i dobra, no to taki nawóz. Aha, jeszcze co? Tutaj gdzieś e, tutaj macie, czekajcie, bo nie widzicie tego teraz. E, tutaj macie, nawóz działa do trzech miesięcy po zastosowaniu. Widzicie, więc e, ja będę dodatkowo jeszcze nawoził, ale ten nawóz będzie się w środku uwalniał cały czas. To praktycznie czerwiec, lipiec do sierpnia się będzie uwalniał fajnie, powolutku, więc mm, ja sypię ten nawóz i będziemy mieć pomidorki posadzone. No i tak wyglądają posadzone pomidorki u mnie w tunelu. Troszkę mi ich zabrakło, ale ogólnie mamy tyle. Może jeszcze coś dosadzimy. Może tu posadzimy coś innego, bo zostało miejsce. Tunel przygotowany. Tutaj z drugiej strony też przygotowany. Jak widzicie, calutki zrobiony.
Tutaj mamy te nasze pomidorki. No i myślę, z przodu, z tyłu mamy czerwone, z przodu mamy żółte. No a tutaj dwa też są czerwone, bo mi tak zostało. No i czekamy, nawiezione, wszystko zrobione. Teraz tylko patyczki wbić. Choć one nie powinny mieć patyczki, nie, po, nie potrzebują patyczków, bo to jest taka odmiana, ale ja sobie zrobię patyczki i niech sobie tak rosną. Dzięki za oglądanie filmiku o moich pomidorkach. Będę Wam stawiał następne filmiczki, jak się tutaj u mnie pomidorki rozwijają. Na razie są posadzone, dość późna pora, no ale zobaczymy, może coś z tego w tym roku będzie. No i co, oczekujcie następnych informacji z mojego folioka, co tutaj będziemy jeszcze sadzić, co będziemy robić. A na razie cześć Wam!